I Sławek może więcej coś powiedzieć. <laughs> Ja dopiero przyszłam po Sławku i to...
No to widzisz, z nią taka współpraca, no.
<laughs> Nie, ja byłam po Sławku i ja to byłam po Sławku 2 lata albo 3 nawet. Ale zaczynaliśmy na wspólnej.
Zaczynaliśmy na wspólnej, już jestem 16 lat. Wtedy było jakieś 40 osób w firmie, teraz to już jest ponad 700.
<laughs> Tomek do eksportu trafił przeze mnie w sumie.
Przytnie. Tak.
Tak, przeze mnie trafił, bo ja zaszłam w ciążę. Ktoś musiał mnie... <laughs> Ale nie z Tomkiem, ani ze Sławkiem, z kimś innym.
No i super historia.
No i jest. Mamy to.
I Tomek trafił do eksportu przeze mnie, przyszedł na moje zastępstwo, tak?
Tak, to prawda. To było dość stresujące na początku. Przyszedł do mnie Piotr Selwa z Bartkiem Kaliszem. No i zaproponowali. No, zapytali coś po angielsku, oczywiście zatkało mnie, także nie wyglądało to dobrze. Jednak z biegiem czasu wyszło, że jest całkiem fajnie.
Na początku też byliśmy trochę działem montażu, trochę pakowania, logistyki.
Nawet na produkcji przez chwilę pracowałam, no coś robiłam. Jak źle złożyłam zamówienie, to później musiałam odpracować.
Wydaje mi się, że ja już przyszedłem w bardziej cywilizowane czasy, bo ja tu jestem <laughs> tylko 12 lat. Ale tak, to już wtedy było to bardziej usystematyzowane. Znacznie firma nabierała kształtu takiego, jak jest dzisiaj. Czyli byłem świadkiem jakby największej przemiany, wzrostu z tych kilkudziesięciu osób do ponad 700 dzisiaj. No i w pewnym okresie tempo tych zmian było niesamowite. No tego się nie da tak łatwo opisać. Po prostu co tydzień praktycznie firma rosła.
No zawsze gdzieś czasami było, że wysyłka poszła nie tam, gdzie trzeba, albo że sami pakowaliśmy wysyłki jeszcze na wspólnej, gdzie to były dosłownie 3 pokoje na dole, 4 na górze. I nawet kurier, mieliśmy tak wielkie paczki, że musieliśmy podawać przez okno, było łatwiej, szybciej, ponieważ tak jak Sławek wspomniał wcześniej, dział montażu był nawet w naszym biurze.
Tak, podawaliśmy.
Przepakowywaliśmy dla jednego z większych, do tej pory z tym klientem współpracujemy. I wtedy to były chyba takie pierwsze większe zamówienia w ogóle dla Fibraina. Wtedy byliśmy my Fibrainem, a sprzedaż polska była Elmatem. To dla Fibraina były większe zamówienia, wystawialiśmy paczki przez okno do kuriera, sami je pakowaliśmy, sami je nawet naklejki dawaliśmy, no wszystko od A do Z. Łącznie z drukowaniem etykiet i zlecaniem w systemie, co teraz w ogóle już tego nie robimy.
No, dziś każda pojedyncza rzecz jest robiona przez kogoś innego, także to już nie są te czasy.
Tak, a wtedy robiliśmy wszystko w sumie od A do Z.
Sławomir od składania poprzez fakturowanie, naklejanie, robienie wysyłki.
Tak, no byliśmy odpowiedzialni za cały proces. Od sprzedaży do fakturowania, do wysyłki. Inne czasy po prostu. Mniej ludzi, ale też fajnie, dużo, dużo bliżej ze sobą, myślę. <laughs>
Nie ma to jak pakować pigtaile tysiącami.
Tak, żebyś wiedział, Tomek, to było tysiącami.
Ja jak przyszedłem z tej ekipy, którą ja zastałem w eksporcie, nie ma już nikogo. Potem przyszła Dominika, potem przyszła Ola, Piotrek Selwa, jeszcze Karina w międzyczasie chwilę była z nami.
I Piotrek Selwa.
Tak, o tyle było fajnie, że w zasadzie każdego się znało. I to zaczynając od jakby swojego działu poprzez wszystkie inne. Cała firma mieściła się w tym budynku. No ale teraz to już nie jest możliwe. Po prostu działy są tak rozległe, podzielone. Jest kilka budynków, to już nie jest takie spójne jak kiedyś.
Na wspólnej było jeszcze krócej,
Tak.
Jeszcze ciaśniej.
na produkcję jeszcze bliżej.
To jeszcze nawet znaliśmy wszystkich z produkcji, nie? Nawet to było zupełnie inaczej. Dojeżdżałam do pracy rowerem i tak przejeżdżał taki większy, taki tir koło mnie i tak wpadłam troszkę do rowu prawie. No jak dojechałam do pracy, no to wyglądałam tak średnio.
Wszyscy pomagaliśmy i się ogarnąć.
Ale wtedy to były właśnie takie czasy, bo to było na Wspólnej. Znalazła się apteczka. Karina opatrzyła rany z Dominiką.
Była reanimacja.
<laughs> Była reanimacja. No i dotarłam nawet z powrotem do domu, na rowerze, więc źle się nie skończyło, nie? Ale już później jeździłam autobusem albo autem, więc przygoda z rowerem do pracy się skończyła szybko. Ale miałam naprawdę zacięcie, nie?
Kto wie, czy byłabyś tu z nami, gdybyś dalej jeździła rowerem.
I jak to Grzesiek Nowak powiedział, czy tir jest cały, <laughs> czy leży w rowie, nie?